Panie ministrze, panie burmistrzu, widziałam pana burmistrza, panie burmistrzu, szanowni państwo radni Sejmiku Województwa Śląskiego, szanowni państwo prezesi i dyrektorzy spółek, szanowni pracownicy samorządowi, przedstawiciele służb mundurowych, a przede wszystkim szanowni mieszkańcy Zabrza. Chcę przede wszystkim serdecznie podziękować za Waszą obecność dzisiaj tutaj podczas tej sesji Rady Miasta, podczas której mam zaszczyt objąć urząd prezydenta miasta Zabrze. Ten dzień jest dla mnie wyjątkowy, więc pozwólcie Państwo, że zacznę od podziękowań. W pierwszej kolejności chciałabym podziękować wszystkim wyborcom, którzy zagłosowali na mnie zarówno w pierwszej, jak i w drugiej turze wyborów prezydenckich w 2024 roku. Wszystkim kandydatom na prezydenta z kolei gratuluję udziału w demokratycznych wyborach. Mieszkańcy naszego miasta w tych wyborach pokazali, wybierając prezydenta, w jakich kierunkach i w jakim kierunku nasze miasto powinno rozwijać się i w jakim powinno podążać w ciągu najbliższych 5 lat. Szanowni Państwo, wszyscy, którzy ubiegali się o urząd prezydenta, przedstawili mieszkańcom swoją wizję miasta. Bardzo się cieszę, że najbliższa mieszkańcom okazała się wizja Nowego Zabrza. Mam nadzieję, że przez najbliższe 5 lat wspólnie uda nam się tę wizję Nowego Zabrza wprowadzić w życie. Ale ta wizja, żeby była wprowadzona w życie, musi być wprowadzona nie przez jedną osobę, a przez drużynę. Dlatego korzystając z tej okazji chcę złożyć serdeczne gratulacje wybranym nowym radnym Rady Miasta i zaprosić Państwa do współpracy. Bardzo mocno wierzę w to, że ta wizja Nowego Zabrza stanie się bliska również Państwu. Jeśli nie od początku, to mam nadzieję, że w trakcie trwania tej kadencji zechcecie Państwo dołączyć do drużyny, która chce budować Nowe Zabrze. Natomiast ważne jest dla mnie to, że obdarzyli mnie Państwo, wyborcy, zaufaniem. Zaufaniem w to, że nie tylko ta wizja, o której mówię, jest moim marzeniem czy marzeniem drużyny Nowego Zabrza, ale przede wszystkim, że jest wizją realną do wprowadzenia i do wdrożenia w życie. W czasie kampanii wyborczej mówiłam, że to nie jest wizja na 5 lat, ale na 10 i nadal to podtrzymuję. Mam nadzieję, że za 5 lat zechcecie Państwo podsumować rozpoczynającą się właśnie kadencję i że to podsumowanie będzie w oczach przede wszystkim mieszkańców naszego miasta jak najbardziej pozytywne. To, co dla mnie istotne, to to, że przez najbliższych 5 lat będę miała ogromny zaszczyt służyć mieszkańcom naszego miasta i naszej społeczności, ale też podejmować wyzwania, które stają przed nami, samorządowcami, ale też które stoją przed mieszkańcami naszego miasta. Najbliższe mojemu sercu i najważniejsze pragnę jednak skierować do mojej rodziny i do moich najbliższych, w szczególności do mojej mamy, do mojego brata, ale również do moich przyjaciół.
Którzy w nie tylko okresie kampanii wyborczej, która z jednej strony jest bardzo trudnym okresem ze względu na to, że czas płynie nieubłaganie, więc ten okres był bardzo okrojony, jeśli chodzi o czas, który spędzałam z rodziną i bliskimi. Więc dziękuję za to, że wytrzymaliście ten trudny czas, ale dziękuję również za to, że byliście zawsze gotowi, żeby odebrać ode mnie telefon o każdej porze dnia i nocy, żeby mnie wesprzeć, żeby wysłuchać i żeby dodać sił do tego, żeby następnego dnia znowu działać dla mieszkańców i na rzecz mieszkańców naszego miasta. Szanowni Państwo, chcę opowiedzieć o tym, jak wyobrażam sobie najbliższe 5 lat naszej współpracy na rzecz Zabrza i jego mieszkańców. Po pierwsze, 6 priorytetów, które będą bliskie nie tylko mnie, ale mam nadzieję również drużynie radnych Rady Miasta, którzy będą tę wizję ze mną realizować. Po pierwsze, zaangażowanie i empatia. Być dobrą prezydentką to dla mnie duże zaangażowanie, ale też ogromna empatia, którą należy dzielić się z mieszkańcami i którą należy im okazywać. To jest dla mnie oczywiste i wiem o tym nie dlatego, że gdzieś to przeczytałam, tylko dlatego, że w czasie nie tylko ostatniej kampanii wyborczej, ale przez całą minioną kadencję odbyłam z mieszkańcami setki spotkań i setki rozmów. Nie tylko tych, które były łatwe i które były przyjemne, ale również te, które dotyczyły tego, co trzeba w naszym mieście naprawić i co trzeba zmienić. Po drugie, rozwój gospodarczy. Zapewniam Państwa o tym, że te spotkania z mieszkańcami, które do tej pory prowadziłam, na pewno nie zaniecham ich i na pewno nie odwrócę się od kontaktu z mieszkańcami. Będę chciała, żebyśmy razem z ekspertami pobudzali rozwój gospodarczy we wszystkich 21 dzielnicach. Będę chciała, żebyśmy nie doprowadzili do tego, żeby mieszkańcy dzielnic peryferyjnych mówili o tym, że mieszkają na końcu miasta, więc nikt się nimi nie interesuje. Ale żeby tak się stało, to rozwój gospodarczy jest nieodzownym tego elementem, dlatego że pobudzanie biznesu, inwestorów, ale również przedsiębiorców i stworzenie możliwości ich funkcjonowania jest nieodłącznym elementem rozwoju miasta. Infrastruktura i środowisko, czyli budowa i modernizacja infrastruktury miasta, ale też dbałość o środowisko naturalne będą jednymi z moich priorytetów. Drogi, chodniki, ścieżki rowerowe, ale również przyjazny transport publiczny, czyli taki, który jest niskopodłogowy i który jest dostosowany do potrzeb osób, które mają specjalne potrzeby. Nie tylko do seniorów, nie tylko do osób z niepełnosprawnościami, ale również do mam z małymi dziećmi. To są tematy, których podjęcie jest bardzo ważne, a które mieszkańcy poruszali w rozmowach ze mną, ale również kandydatami do Rady Miasta niejednokrotnie w czasie skończonej właśnie kampanii.
Szanowni Państwo, uważam, że i mocno wierzę w to, że podjęcie właśnie tych tematów spowoduje, że mieszkanie w naszym mieście stanie się bardziej przyjazne i że nasze miasto będzie bardziej funkcjonalne dla mieszkańców. Jednocześnie będę dążyć do ochrony naszego środowiska, promując redukcję emisji dwutlenku węgla, a także ochronę zasobów naturalnych, angażując w dbanie o przyrodę przede wszystkim mieszkańców, bo dbanie o edukację ekologiczną to jest zadanie nas wszystkich. I z całą pewnością będę chciała zaangażować mieszkańców do tego, żeby wspólnie z samorządowcami dbali o przyrodę, między innymi przez wspólne akcje sadzenia drzew czy dbania o środowisko. Bardzo proszę z tego miejsca wszystkich mieszkańców o to, żeby włączyli się w edukację ekologiczną i w uświadamianie nas wszystkich, również tego najmłodszego pokolenia, o tym, że Zabrze jest naszym miejscem na tej planecie i jeśli razem o nie nie zadbamy, to nikt nie zrobi tego za nas. Po czwarte, edukacja, kultura i sport. Wsparcie dla edukacji i kultury jest jednym z kluczowych elementów mojej prezydentury. Chcę dążyć do tego, żeby młodzież i dzieci mieli jak najlepsze i jak najwyższej jakości zabezpieczenie pod kątem edukacji. Chcę promować kulturę i sztukę, skupiając się z jednej strony na organizacji wydarzeń kulturalnych, a z drugiej strony na wspieraniu i rozwijaniu talentów młodych, lokalnych artystów. Chcę stworzyć dzieciom i młodzieży, ale również seniorom możliwość udziału w różnorodnych zajęciach sportowych, które są zgodne z ich zainteresowaniami i oczekiwaniami. Natomiast jeśli chodzi o profesjonalny sport, podtrzymuję moją deklarację, że profesjonalnym sportem powinni zająć się profesjonaliści. Mówi się, że Górnik Zabrze to nie jest najważniejszy temat w naszym mieście, ale nasze miasto bez górnika również nie byłoby takim samym miastem. Właśnie dlatego mam pełną świadomość, że prywatyzacja górnika to nie będzie proces łatwy, natomiast głęboko wierzę, że pozyskanie inwestora lub inwestorów doprowadzi do jego rozwoju i umożliwi rozwinięcie skrzydeł temu klubowi i przywróci jego świetność, stabilną świetność. Z drugiej strony chcę zadbać o to, żeby w naszym mieście rozwijały się różnorodne dyscypliny sportowe, nie tylko piłka nożna, ponieważ z rozmów z mieszkańcami wiem, że nie tylko piłka nożna jest w kręgu ich zainteresowań. Po piąte, społeczność i integracja. W mojej wizji Nowego Zabrza kluczowe znaczenie mają społeczność i integracja. Chcę budować silną i zintegrowaną społeczność, w której każdy mieszkaniec ma poczucie przynależności, wspólnoty i równości. Będę wspierać inicjatywy społeczne, organizacje pozarządowe, ale będę również działać na rzecz równości i akceptacji różnorodności.
Po szóste, transparentność i dialog, czyli coś, czego w naszym mieście moim zdaniem od lat brakowało. Z jednej strony chcę mieć bezpośredni kontakt z mieszkańcami i będę bardzo serdecznie zachęcać do tego również wszystkich samorządowców w naszym mieście. Będę chciała, żeby mieszkańcy byli angażowani w procesy podejmowania decyzji. Będę chciała, żeby konsultacje społeczne były realnym wpływem na to, co w naszym mieście się dzieje. Na pewno będę chciała otoczyć się również ekspertami, którzy będą pomagać nam wyjść z trudnej sytuacji, w jakiej nasze miasto się znajduje i to bez wątpienia. Natomiast licząc na dobrą współpracę z nowo powołaną Radą Miasta, na pewno zaproponuję Państwu radnym powołanie Komisji Prawa Lokalnego, Bezpieczeństwa Publicznego i przede wszystkim Dialogu Społecznego, czyli komisji, która do tej pory w naszym mieście nie funkcjonowała, a która będzie płaszczyzną jako branżowa Komisja Rady Miasta, która będzie wspierać i dawać możliwość mieszkańcom rozwiązywania ich problemów. No i po siódme, ten ostatni filar nie jest najmniej ważny, natomiast jest klamrą, która spina to wszystko, o czym powiedziałam, to znaczy pieniądze. Stabilne finanse i rozsądne inwestycje w naszym mieście. To właśnie one są niezbędne do tego, żeby zrealizować te wszystkie punkty, czy te wszystkie filary, o których powiedziałam wcześniej. To klamra, która z jednej strony spina nasze możliwości finansowe, a z drugiej strony oczekiwania mieszkańców naszego miasta na realizację programu, ale również ich oczekiwań. W tej chwili sytuacja naszego miasta, jeśli chodzi o finanse, jest zła. Wiecie to Państwo, ponieważ mówiłam o tym niejednokrotnie. Na koniec 2023 roku nasze miasto było zadłużone na kwotę grubo ponad 745 milionów złotych, a spółki miejskie na kwotę ponad 200 milionów złotych. Łączna kwota to prawie miliard złotych, czyli właściwie wysokość rocznego budżetu naszego miasta. Na pewno dużym wyzwaniem będzie to, żeby zadbać o sytuację finansową naszego miasta i żeby nie zwiększać jego zadłużenia, a jednocześnie, żeby zapewnić realizację potrzeb i oczekiwań mieszkańców naszego miasta. I to na pewno nie jest zadanie ani na miesiąc, ani na kwartał, ani na rok. Myślę, że wszyscy zdajemy sobie z tego sprawę. Szanowni mieszkańcy, mam świadomość, że przed nami 5 lat pełnych wyzwań, ale jestem pewna, że wspólnie z radnymi Rady Miasta uda nam się osiągnąć wiele. Jestem przekonana, że wspólnie będziemy dążyć do realizacji Nowego Zabrza, którego głównym celem będzie spełnianie potrzeb mieszkańców Zabrza. Ale pozwólcie Państwo, że na sam koniec, korzystając z okazji i z tego, że na sali znajdują się również przedstawiciele Młodzieżowej Rady Miasta, których w tej chwili nie widzę, ale wiem, że są, ponieważ witałam się z nimi, chcę powiedzieć, że bardzo mocno trzymam za Was kciuki. Wiem, że zaczynacie dzisiaj matury.
Każdy z nas podchodzi do egzaminu dojrzałości. Myślę, że część z nas doskonale pamięta te emocje. Cieszę się, że dzisiaj z jednej strony ja podejmuję nowe wyzwania, a Wy podchodzicie do egzaminu, który na pewno będzie mocno zapadał w Waszą pamięć. Bardzo proszę, żebyście przekazali uczniom Waszych szkół, że bardzo mocno trzymam, nie tylko ja, ale myślę również cała Rada Miasta, kciuki za powodzenie na Waszym egzaminie dojrzałości i bądźcie pewni, że wszystko się ułoży. Dziękuję bardzo.